Witam was na kanale BSspider, jest to druga część z tego R V Diet. Jest z nami znowu Borysek.
Cześć, dzień dobry.
No i zaczynamy znowu przygodę na Mazurki, na rybki. Jedziemy, nie poddajemy się, co nie, Borysek?
Dzisiaj, no nie poddajemy się, ale dzisiaj nie będzie tak długiego odcinka, jak był poprzedni, bo poprzedni to za długi wyszedł.
No po prostu psychicznie wyrabiałem z montażem. Ej, na tym się da wybijać, patrz. Patrz to.
No to, se- nie wiedziałeś? O, ale wysoko nawet.
No ale wiesz, ja myślałem, że siebie samego nie da.
Dobra, weź to naprawiaj, ja idę po skrapa.
Czekaj! Nie, bo...
Trzeba jeszcze burgerki zrobić, żebyśmy mieli po full H P.
Tak, ale poczekaj, bo ja jeszcze muszę opony zmienić.
Ej, są gdzieś tam... O, tu, tutaj są burgerki.
Ej. No co? Te koła się naprawiły?
Koła? Nie, ty, ty ich nie musisz ten. Ty ich nie musisz zmieniać, to wystarczy, że dokręcisz śrubki.
Aha. Ja myślałem, że trzeba wymieniać.
No właśnie, też na początku myślałem, ale... Nie, to tylko śrubki.
O chłopie, ale tylnie koło jest ten. Podkręcone.
Dobra? Jeszcze trzeba... Jeszcze trzeba tylko silnik naprawić.
No jest git.
Weź młotek i weź tam naprawiaj. O, o mamy jeszcze olej. To się a akurat się przyda do silnika.
Okej. Właśnie, tych progów nie naprawię, bo to bardziej szyby, ja by starał się o szyby i o ten.
Naprawiaj, ja zaraz przyjdę. E, no dobrze, dobrze. A, i chodź na tego burgerka, bo tu burgerka masz, żebyś miał full H P.
Czekaj, no.
Nie wiem, ale według mnie pi piwo powinno lecieć przed trutką.
No też tak sądzę.
Wezmę sobie, wezmę beczkę z olejem, bo się przyda. Jeszcze sufit jeszcze trzeba naprawić.
Dobra, to po burgery później się przejdzie, to do, do kampera wsadzimy. Bo to, bo to jak masz, na przykład jak spadniesz z wysokości, to to cię leczy.
Dobra, to wsadzę do kampera. O, sorry, sorry. Weszedł mi pod...
A już nie ma. Dobra, walić. To weź tam jeden młotek będziemy mieć, bo później dużo miejsca zajmuje.
Już nie ma. No, jest tu jeden młotek, tylko gdzie ja mam to po... Ej, weź mnie, weź mnie wrzuć, wrzuć z tym na tego, na dach, bo ja to może na dachu mogę położyć. A, na, a nam to się przyda.
No nie można tu umieścić. Yy, a jak podniosę to?
No do środka po prostu wrzucić tyle.
To mogę tutaj... No dobra, bo ja nie mogę tego umieścić na dachu.
Tutaj też tu wrzuciłem tam z tyłu ten odpychacz.
No to wrzuć. Te, tego się nie da nigdzie umieścić, po prostu wrzuć do środka.
A właśnie! Chodź tutaj, patrz, tutaj masz y, spray na niedźwiedzia.
E, tak mi się wydaje, że troszkę cię zacina, bo to ja mam internet.
Ale patrz. Ty masz internet inny. Halo.
E, halo?
Halo.
Halo, halo?
No teraz, no no.
O, dobra, dobra.
Właśnie, tu masz ten, na spray na niedźwiedzie.
E, strasznie cię zacina.
Jakby coś.
No wiem, wiem. S- strasznie cię zacina.
No nie wiem, mnie, mnie się nie zacina. Dobra, to jedziemy. Włączaj radio.
No dobra, jedziemy. No dobra, już. Włączam twoją muzyczkę.
No co jest, nie wiem.
Dawaj dwójkę, wrzucaj dwójkę.
No co?
No jeszcze znowu o to drzewo! No znowu o to drzewo! Walone drzewo. No. O co?
Nie wiem. Ja już sam nie wiem.
Dobra, po, po prostu jedź dalej na ten most i tyle.
Właśnie jak się rozwalimy o coś, a nie będzie nic takiego zagrożenia, to nie naprawiamy po prostu, bo nie ma sensu.
No wiem, wiem, wiem. Ej, weź jeszcze nie... Jak tu przejedziesz, to weź się zatrzymaj. Czekaj, jedź dalej, jedź dalej. No jedź dalej. I weź się tu zatrzymaj, zatrzymaj się. I wyłącz silnik, wyłącz silnik.
Ale niedźwiedzia pewnie nie będzie.
Ale wyłącz silnik i drzwi nam urwało swoją drogą. Wyłącz silnik. I chodź. Idzie, idziemy na... Nie ma sensu tam zjeżdżasz, a idziemy na, nogu do, na nogach do tego domku tam. Co jest?
No, tak, no.
Chodź. Idziemy. Jedź po tym moście, dobra?
Okej.
Ja jakby, ja w razie W będę na zewnątrz. Ty jedź.
Nie no, stój. To nie ma co.
No jedź, tylko nie do tyłu.
Trójka. Dwójka, jedynka. Oj.
No dawaj, dawaj. Ty musisz tak płynnie zmieniać te biegi, bo...
Piątką jadę.
O jest. O, dobra.
Och.
O, Vlad. Daj, dasz radę, dasz radę, jedź, bro, go, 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 go. Na jedynce, na jedynce. Nice. O, dobra, czekaj, bo to jest, to jest beczka z olejem, ona się przyda.
Jadę piątką. Ej, chłopie, z dwójki piątkę wrzuciłem.
Magic. Nie no, ty to jesteś magiczny.
No i jeszcze nie zadowiło, jechałem. To jest cudek. Ale bo śrubki trzeba dokręcić.
E, weź, y, to weź podokręcaj te śrubki. Tu beczka z olejem, bo ona się może przydać. E, wiesz? Ja może tą beczkę włożę do kibla. Nie, dobra, bo z kibla wyleci.
O, nie, o, jest pilot. Pilot odkładaj, żebyśmy znowu nie gonili. I zgubili go pewnie.
Ej, myślisz, że wypadnie, jak będzie tak ustawiona beczka?
Nie.
Dobra, ja idę od, ja idę od razu na niedźwiedzia, jakby był. Ty jedź.
No czekaj, no zabudujemy. To nie powinno teraz wypaść.
Tylko weź sufit, sufit weź napraw.
I teraz nie ma ciula, że wypadnie. A to jest olej tam? Bo ja by... Hm. No.
Dobra, dawaj, jedź.
A ty co, nie idziesz?
Ja będę na tego nie... No ja na... Ja jakby niedźwiedź był. Mam sikacza na niedźwiedzia.
Nie ma niedźwiedzia, bo to się zapisuje. Jak już po ataku jest wszystko.
No, no wiesz, ja, no ja nie wiem, ja, wo- ja wolę poczekać, nie? Tylko tu powoli, żebyś, żebyś tam nie wyjechał.
Obie czwórka. Czekaj, tu już mniejsze.
Yy, no dobra, tego niedźwiedzia chyba nie ma. Dobra, tu powoli.
A to ja bym preferował na razie dalej nie wjeżdżać i po prostu te deski poustawiać.
Z... Czekaj. Pilot był w tym kwiatku, nie? W tym. To był ten kwiatek. Ten kwiatek.
Tak, on tutaj sobie leżał.
Możemy tego... Ej, weź mnie wrzuć do samochodu, bo... No dobra, jakoś wlazłem.
Dobra, będzie ktoś to oglądał, to nie zwolnicie się przy tym, jak Borysa tutaj złapałem. Oj, tutaj.
No, wtedy co jak no...
I jak tutaj złapałem go i rzuciłem go.
Jak mnie rzucił do góry, ja zginąłem. Ale po co ty mnie rzucasz?
I tutaj upadł i to powinien być pilot chyba.
Tak, tu, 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 do tego kwiatka.
Znaczy my sprawdzaliśmy.
Do tego kwiatka wleciał.
Tak. No dokładnie.
Tylko weź powoli jedź tutaj. Tutaj wjeżdżaj powoli. No dobra, dawaj. O, czekaj, bo tu skrap na dole leży.
Ja to po...
Dawaj mi ten skrap. Tylko tym razem nie spadnij tutaj. Bo w poprzednim, w poprzednim odcinku tutaj żeś spadł.
No i właśnie, Borys, patrz. Yy, jak tu już wjadę, to tu deski zostaw, tylko te tylnie weź dwie. Bo ja muszę na tym się opierać.
Tak wiem, właśnie, właśnie wiem. Bo tutaj, tutaj się zatrzymasz na spokojnie. I tutaj się jeszcze, a w sumie tutaj możesz wyskoczyć. Dobra, dawaj, jedź. Tylko tak powoli, żebyś nie zepsuł nic.
No dawaj, dawaj, powoli, powoli. Cofaj, e, stój, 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 stój. Biorę, biorę, biorę te z tyłu. O, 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 o. Nawet chyba na rozmiar zrobiliśmy.
Czekaj.
Dobra. Da. No jeszcze trochę do przodu. Dobra, będzie git. Bie, y, da, dawaj dalej.
O.
Próbuj. Może to przejedziemy.
No i tam od razu trzeba skakać, bo tam desek nie trzeba układać.
Tak, tam desek nie trzeba. Po prostu, jak już tu wjedziesz, to jedź na pełnej.
Jest!
Nice! Stój, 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 stój! Bo beczka lata w środku jak powalona. Idź tam do tyłu.
Trzeba, trzeba zabudować.
Ale jak ty chcesz to zabudować? A, dobra. Ale mamy jeden młotek, to buduj. Dobra, czekaj. Gdzie my mamy yy, ten? Gdzie jest checkpoint? My jesteśmy tu.
Znaczy ja chcę tylko te podstawowe, żeby nie wyle...
X D.
Czy ja cię biłem?
Ej, taki problem. Jest taki mały problem. Nie pokazuje mi checkpointa na mapie.
No wiemy się, jak dojedziemy.
Ale gdzieś tutaj, tutaj, tutaj gdzieś ostatnio był.
Siadaj. Okej.
Dobra. Po prostu jedź prosto. Ja ci będę... Znaczy no nie, nie, nie że jedź prosto, ale...
Dobra, prosto?
Dobra, dobra.
Żartuję.
Y, tutaj, na dół, na dół. Tylko po, na spokojnie. Czy, czy mi się wydaje, że niedźwiedź jest za nami? Nie, w lewo, znaczy w prawo, w le, tak, w lewo, w lewo.
Tak, w lewo, tak, w lewo. Trzeba się pospieszyć, bo aby niedźwiedź przyszedł.
No tylko najpierw przejedź koło tego drzewa, nie? A dobra, to nie niedźwiedź, to, to, że ta beczka. Nieważne, jednak niedźwiedź.
A co to?
Niedźwiedź. Da, dawaj mi spraya, spraya. O, jest zapisywanie gry, jesteśmy na checkpoincie.
Dawaj zapis.
Jest ten niedźwiedź?
A jedzie!
Jest, zapisało się. Cofaj, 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 cofaj.
Albo się... O chłopie.
E, tylko, ale i tak musisz cofnąć, bo musimy naprawić go.
No, poczekaj. Ale się obsrałem trochę.
Też. To są burgerki. O, patrz, kaseta, lekcja, a to, to jest lekcja, to to nie będzie muzyczki.
E, brawa.
Pilot do wyciągarki. To, dobra, weźmiemy drugi, bo...
Nie no, bierzemy, no tak, bierzemy.
No, bo tamten się ostatnio zgubił. Weź cofnij tym, tym kolosem.
Poczekaj, no zaraz.
Dobra, jest tam jeszcze coś ciekawego?
Ta, idź po burgerki, tam są.
No, to się na pewno naprawi. Tu się dokręci. No, burgerki to... Ale nie mamy chyba tego, no. Grilla. Nie mamy grilla.
Dobra, myślę, że starczy. E, dobra, czekaj, czy ja to tam dociągnę? Dobra, zobaczymy. Nie, no dobra, na luzie dociągnę.
Ej, mamy te haki, ja biorę. I spray na niedźwiedzie.
No, ale ten spray na niedźwiedzia to ja z samochodu wziąłem.
Dobra, i tak odłożę. Właśnie te haki biorę, bo ja byśmy nie mieli gdzie się przyczepić. To weź mnie tam wyrzuć.
Dobra, y, bo my mieliśmy kończyć na tym checkpoincie, to co robimy?
A czy jest dopiero trzynaście minut nagrywania?
No, ale to, no nie wiem właśnie. Masz, jeszcze drugie łap.
Poczekaj, bo te nam niepotrzebne są.
Po co, po co, właśnie, po co są te rampy? Co one dają? Masz, łapaj.
Poczekaj. Tyle?
Dobra, jedziemy? Tak, tyle, tyle.
No to daj jeden tę rampę, to w sumie wsadzę.
E, czy jeszcze?
Weź mnie wyrzuć.
Ale po co? E, no już.
W sumie nie, dobra, wal tą rampę.
No właśnie, po co nam ta rampa?
Ej, chyba te haki wiem, po co nam są.
E,
Chodź tutaj.
po co? Czekaj. Naprawiam.
Daj mu tak na chwilę.
E, czekaj, tylko naprawię. Proszę.
Te większe trzeba, na przykład takie okna naprawiać.
Dobra, poczekaj chwilę, bo my musimy na to wjechać. Aha.
A nie, czekaj, zaraz ci coś pokażę.
Bo tym się, tym się da kiero-, okej. To jedę, to ty będziesz y, w kamperze, ja będę kierował y, tym, no, tratwą.
Wiem, po co nam te haki dwa na, na wspinaczkę, co raz użyliśmy w tamtym odcinku pierwszym.
Siadę.
Wiesz tą górę i tamtą.
Tak. Właśnie widzę.
No tam chyba trzeba wjechać.
Tam na... Nie, chyba tylko na pewno trzeba wjechać. A nie, jest tam droga! Jest droga.
No ale tam później trzeba pewnie się będzie wspinać.
Normalna droga tam jest. Wjeżdżaj na tą tratwę, a nie gadaj. Tak powolutku, powolutku. No dobra, stój, stój, stój. Dobra, jedziemy. Tylko ty musisz chyba jechać do przodu, bo ten kamper stoi w miejscu jakby.
No właśnie wiem. Czekaj no. To jest głupie. A to chyba go pcha tam z tyłu.
O, ja, ja bym nie sprawdzał.
Dobra. Skręcaj.
Nie mogę skręcać. Ja mogę tylko do przodu.
Aha.
To ty musisz skręcić tam.
No dawaj, majster. Jedź dalej. Dobra, yy, skocz. Yy. Dobra, żyję. Dawaj te dwa skrapy, bo się sprzedadzą. Dawaj EpiPena, jedziemy dalej.
Zamykaj drzwi, jedziemy.
Czekaj, bo jestem upośledzony i wskoczyć nie umiem. No, wskocz mi tam, no. No, dziękuję. No dawaj. Zostaw mnie, zostaw mnie.
No ja mam plan.
<laughs> Pomoc.
No we!
Ścierca.
Jak tam życie silniku?
Dobra, dawaj. Dobra, pokazuje mi się gdzie, już gdzie są checkpointy? O, pokazuje mi się. Te, bo następna stacja paliw jest pięćset kilometrów dalej.
Ja dobrze jadę.
Jechać jedziesz dobrze. Tylko ja chcę tu obmyślić, jak my tam chcemy dojechać. Bo tu jest stacja benzynowa. Tylko jak do tej stacji dojechać?
A co teraz? O kurde, patrz to.
Teraz tędy, no przejedziesz po tym, jedź po prostu. Jedź, dasz radę. No właśnie. E, dobra.
Co?
Eee, no cóż. Drzewo w prawdziwym życiu aż tyle szkód nie robi.
Lo Cóż, logika, logika.
Ta, logika, logika.
Ja mam dopiero osiemnaście minut nagrywania.
Dawaj.
Jest dobrze. Myślę tak, że do trzydziestu minut, do czterdziestu będzie git.
No jest git. No co? Jak ty zahaczyłeś o to drzewo? Przecież to... Jak?
Ja bym zahaczył, to i tak na pewno by się w realu gałęzie złamały, a nie.
No to, to na pewno, no ale... Nawet my lusterek nie mamy, to jak ty miałeś o to zahaczyć?
Proszę.
E, teraz, czekaj, czekaj, bo teraz nie wiem, którędy. Mm, dobra, w prawo, w prawo. Tu w prawo. E, mina, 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 mina!
<laughs> Co to było? Ej, mina, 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 mina.
Bomba tam była. Dobra, tutaj musisz wjechać, na, to, na tą, na tą windę, czy co to? E, mina, mina, mina!
Ej, parach blisko jesteśmy miny. Nie radzę wchodzić.
Ej, a stań na nią!
Nie! No weź później. No debilu!
Ale weź, że mnie nie wrzucaj. Chodź, idziemy tu deski pokłaść.
A.
Bo tu deski trzeba po, po, pokładać. Tylko uważaj na bombę, <laughs> bo tam, bo tam bomba jest, nie?
No nie da się tego ten.
No właśnie widzę. Czekaj, a yy, czekaj chwilę.
A weź tak luzem ten. Ale to chyba trzeba tak nakładać, czekaj.
No chyba, chyba jedynie.
I teraz na to deski, patrz. I teraz dajesz to tu, patrz.
No.
I teraz dajesz coś takiego.
No wiem, wiem, widzę, widzę.
I tak z dwóch stron. Tylko uważaj na minę.
Tak. Uważaj, bo tam mina jest.
No właśnie wiem.
Deska. Ej, o, została nam ostatnia deska. Dobra, położę ją tutaj.
I tak, nie wybuchnie, bo to jest wyżej.
I myślę, że... Tak, i teraz spróbuj wjechać. No, dawaj, dawaj, dawaj. Nice. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. O, i teraz do góry.
Widzisz?
No, tylko jeszcze będę musiał sobie zaraz ja sam tam wjechać. Dobra, idę, jedź tam do przodu. Oj, oj.
Czekaj.
Wyciągarką, wyciągarką, wyciągarką.
Trzymaj, trzymaj, trzymaj.
Ale nie muszę trzymać. Bomba wybuchła X D.
No bo deska spadła.
Musisz wyciągarką jakoś.
No ale musimy ktoś luzować. O, weszłeś. Dobra, to luzuj tam. Ja podepnę do tego słupa.
Tylko weź mnie wrzuć, weź mnie wrzuć, bo ja tu nie wejdę. Weź mnie tam wrzuć. No. Dobra, e, czekaj, to jest przednia?
No, no. O tak. Spacerek z liną, wiesz o co chodzi.
Tylko gdzie ty jest? No wiem, wiem, wiem o co, wiem o co come on.
A poczekaj, nie, bo się zbagowało. O teraz.
I do tego, do tego spróbuj przypiąć, do tego tu.
Wiem, wiem. No w takim tempie to bym daleko nie zaszedł. Teraz go wciągaj.
O, jest, jest.
Dobra. To jedziemy.
Dobra. No tak.
Chodź, chodź.
No jedź.
Czekaj, tu przednią szybę bym... Chociaż.
E, teraz tu jest stacja benzynowa. Czekaj chwilę.
No, czekaj, bo ja tylko takie szyby chcę.
Ja to tu... Y, ty jedź, ty jedź, ja sobie... Ty napraw i jedź, ja muszę coś zobaczyć. Bo ja nie wiem, jak tu teraz przejechać. Muszę zobaczyć, jak przejechać. Okej. Tu jest domek. Tylko jak tędy przejechać?
Hubert!
Co?
Hubert! Bo tu jest, bo tu jest rampa! Tu się zatrzymaj, bo tu jest rampa. Zatrzymaj się tu, zatrzymaj, stop. Parking. Park, park. Bo tu jest rampa jakby, nie? Musisz na pełnej jechać. Na pełnej, bro, na pełnej.
No nie! Czy to się kameruje?
Tylko chodź najpierw zlutuj. To nie, wiesz, nie kameruje się. No to jasne, że się kameruje.
Aha, bo zlutować idziemy, no. Nie widziałem. O, w dupę. Ej, bro, chodź po mnie.
Co żeś zrobił? Y, gdzie jesteś?
Nie wiem.
O, da.
Odpoczywam sobie.
Proszę bardzo.
Dziękuję. To burgerki.
Y, burgerki by się przydało zjeść. Bo mamy... Nie za dużo jednak nie mamy tego H P. A jest grill? Grill?
No właśnie w tym problem.
Nie ma grilla.
No, no to chociaż burgerki weź.
No to rip. Na burgerki można wziąć, ale...
To się nie da odpalić? A.
Nie, nie da się.
To chodź chociaż weźmiemy po paczce. Mamy paczkę na głowę.
E, jedyne co mnie martwi, to to, że my da damy radę raczej przeskoczyć, tylko... Jakby to powiedzieć, też nie, że jakby to powiedzieć, tylko... Że sa nam się samochód po prostu rozwali.
Ej, co jest?
To jest parkour.
No czekaj, bo ja chcę sobie tą czapkę z arbuza.
E, parkour? E, parkour!
W dupę?
Nie, ja, ja się boję. Jakby to to, niech jedna osoba idzie.
Chociaż trójka nie wejdzie, to się załamie psychicznie.
Czekaj, czekaj. Ja bym jeszcze naprawił silnik tylko, bo mamy olej.
No.
No dobra, dawaj.
Poprawiłeś?
We can do it, we, we can do it.
Piątka.
To dawaj, na maksa.
O, w dupę!
Dobra, żyjemy, żyjemy. Żyjemy, żyjemy. Cofaj, cofaj, cofaj. A, e, Ej, dobra, nie, nie, cof, możesz cofnąć, cofaj, cofaj, cofaj. E, e, cofaj, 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 możesz, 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 na luzie. E, dobra, teraz do przodu.
Jest checkpoint.
Nice. Daliśmy radę. Dobra, to ja bym, ja bym tylko naprawił samochód i byśmy, i kończył.
I tak, kończymy.
No, to już za długo trwa. E, naprawmy jeszcze samochód.
Dokładnie. A wiesz ile? Już czterdzieści minut. To dawaj szybko naprawiamy. I zachęcam do oglądania następnej części. Część trzecia nastąpi. Bo jak naprawimy, to będziemy od razu mieć naprawionego. Później.
No tak, tak. Dobra, tyle. Resztę zrobimy w następnym odcinku.
Dobra, to do zobaczenia w następnym odcinku. Dajcie suba i łapkę w górę. Polecam kanał.
I piszcie w komentarzach, czy, wo- czy wolicie dłuższe filmy, czy właśnie takie krótsze jak ten.
Dobra, to nara.